Cześć wszystkim, Papa's Burgeria H D, odcinek drugi. To, że drugi sezon, no to wiemy, nie będę o tym wspominał. Chociaż no wspomniałem. I tak, mam tutaj dwie opcje, nie? W dekoracjach się coś pojawiło. Jest to plakat, no, papy. Papa z pizzerii. I mamy tutaj paradę. A, a w sumie zobaczmy, jak wygląda parada w dniu drugim. Czy ona będzie krótka? O nie. Jest jeszcze fryzeria. Ktoś jeszcze będzie? Chyba nie. Jest jeszcze ewentualnie nasza burgeria. Ale chyba na tym parada się kończy. Tak z ciekawości sobie kliknąłem, jak wygląda parada w dniu drugim. Bo w dniu drugim to tylko mamy tam... Znaczy po dniu pierwszym, o, tak. Po dniu pierwszym mamy tylko w sumie dwa zamówienia zostały zro-, zrobione do-, dopiero. Czyli no niemożliwe, żeby przez te dwa zamówienia zrobić jakieś medale, nie? Więc to była ciekawostka taka dla mnie i dla was, jak wygląda parada w dniu drugim oraz jaka ona jest długa. Tak. Uff, za wcześnie, żeby cokolwiek kupować, nie? dziewięćdziesiąt, trzydzieści, trzysta pięćdziesiąt, takie tutaj ceny mamy. Ok. Mamy dzień drugi i tu przychodzi Wally. Odcinek drugi też odblokowuje nam, e, majonez. W odcinku drugim trochę tych nowości mamy. I tak, zacznijmy sobie od wstawienia mięsa. Może wystarczy sześć. I Wally, twoje pierwsze zamówienie. Nie każdy na starcie będzie zamawiał jedno mięso. Na początku gry pewnie jedno mięso będą zamawiać. Więc jak ja mam tam więcej, no to najwyżej jak jedno się przepali, to będę miał drugie. Taki jest cel tego. Okej. Jedne są prze-, prze-, podgrzane bardziej, drugie mniej. I tak, drugą osobą jest Chuck. Więc jak na razie nikt nie przyszedł, to miałby jedną gwiazdkę. Jak nikt nie przyszedł... O, no tak. Burgerki będą takie krótkie niektóre. Ym, jak nikt nie przyszedł, to miałby jedną gwiazdkę, to znaczy, że jeszcze go nie obsłużyłem, nie?
Czyli jest nowy od dnia drugiego. Taki klient. Ok. W sumie nie będę na razie tego poprawiał. Tylko dopiero jak będę wydawał, to to poprawiał. Przyszła osoba następna. Ok. Będziemy poprawiać, jak będziemy wydawać, żeby te stówki jak najlepsze wyszły. Te, te perfekty. Jak się uda, to żeby one były. Burgeria to w sumie jedyny papas, gdzie są trzy klasy. Ok. I nie ma wersji burgeriowej, gdzie byłyby cztery klasy. Ewentualnie, że ulepszona burgeria, bo tak można też sobie przyjąć teorię. No, klukiria. O. Jak, kiedy to zdążyło ostygnąć? Ulepszoną wersją burgerii jest, no, klukiria, nie? No, bo jakby jest ta sama zasada, tylko inaczej. Hmm, w sumie tak krótko, to perfekt. No, perfekt. Nie wiem, czy wy, wy widzicie to, co tu mi się wyświetla. A. Tutaj ten, o, cztery zamówienia, czyli w sumie jedno mięso mam w zapasie, dwa mięsa mam w zapasie. Okej, jak na razie tylko za czekanie, stówka się utrzymuje. Za te dwa już się raczej nie utrzyma. Mogę ewentualnie to podgrzać. No, zobaczcie, jak to szybko spada ta temperatura. Okej. Więc drugie, trzecie już zamówienie Mandy wygląda w ten sposób. Sałata, pomidor. Okej. No, Mandy. Perfekt. Pięć zamówień <laughs> zrobione. Mm. Dobra. Już ostygło? Gdzie to jest? Tutaj. Nie będziemy tego bardziej przysmażonego, ostygniętego podgrzewać, tylko to... No właśnie, to mniej ostygnięte. To bardziej ciepłe podgrzewaliśmy. Dobrze wiemy, że w tej naszej Burgerii H D nie ma kompletu, jeśli chodzi o składniki. No ale perfekta nie ma.
I tak, rank drugi wbiliśmy. Właśnie za drugą próbą zrobiliśmy Spin and Saucy. Dopiero zauważyłem, że mnie nie słychać, więc nadrabiam to, co powiedziałem, kiedy mnie nie było słychać. Czyli wy mnie nie słyszeliście, ale ja wiem, że się odezwałem. Okej, drugi odcinek dobiegł końca. Według tego, że się wylosowało zamówienie... Znaczy, wylosowało się na kol. Tak, ta opcja Burgerii H D. Jak dobrze tam pamiętacie, to jeszcze pisałem wam w poście, że mam problemy z pobraniem Burgerii H D. Jednak jeden z was zwrócił uwagę na, na to, żeby pobrać mm, starszą, młodszą, nie, nie starszą, młodszą wersję BlueStacksa. Jak pobrałem BlueStacks, BlueStacksa czwórkę, to od razu wszystkie papasy zadziałały. Więc widać było, widać gdzie powinienem tego szukać. Oczywiście u was. Wy dobrze podpowiadacie, więc jak będzie jakiś jeszcze tam e, problem z czymś, to się do was odezwę, nie? Więc y, do zobaczenia w odcinkach nas-, następnych. Cześć! Coś jeszcze powinienem powiedzieć? Nie. To tyle.